Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Przedświąteczny wtorek, tradycyjne spotkanie z zarządem spółki BREWE PLF. Miło mi serdecznie powitać naszych inwestorów, którzy zebrali się tutaj dzisiaj z nami, naszych pośredników, doradców, współpracowników, pracowników na naszym corocznym już, bo to już kilka lat, spotkaniu przedświątecznym, tak żeby chwilę się do siebie uśmiechnąć, chwilę powiedzieć coś fajnego, coś miłego i życzyć sobie potem dobrych świąt i nowego roku. Witam Monikę Nowakowską, jest z nami.
Dzień dobry.
Też będzie chciała się podzielić tym, co u niej i swoimi odczuciami. Jest nas szerokie grono dzisiaj, widać oczekiwane spotkanie, ale myślę, że to jest sprawa tego, że w najbliższą niedzielę mamy Wigilię Świąt Bożego Narodzenia i ten tydzień jest taki roboczy, ale przedświąteczny, uroczysty, taki z dobrym nastawieniem. Przynajmniej my u nas w firmie z takim nastawieniem funkcjonujemy. Moi drodzy, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za kolejny wspólny rok, rok współpracy. Wiarę w nas i to, że powierzacie nam swoje środki, swoje oszczędności. Zwracam się tu do inwestorów, że trwacie z nami i to niektórzy już naprawdę duża grupa osób jest już z nami po kilka lat, już kończyły im się inwestycje, wchodzili w nowe, dokupywali nasze instrumenty, dobierali je sobie. Za to bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję naszym doradcom, naszym pośrednikom za pozyskiwanie nowych inwestorów, jednocześnie cały czas obdarzając opieką tych, którzy z nami są i funkcjonują. Dziękuję za to, że obdarzacie nas zaufaniem i drodzy doradcy, i przekazujecie to zaufanie do nowych inwestorów i ta grupa nas, wspólnie działających ku obopólnemu dobru, bo z jednej strony wy zarabiacie, a z drugiej my mamy środki na to, żeby przekazywać je znowu przedsiębiorcom w postaci faktoringu czy leasingu i zarabiać na tym. Bardzo, bardzo jeszcze raz dziękuję za ten wspólny rok i tak tytułem refleksji tylko powiem, że rozmawialiśmy dzisiaj w gronie tutaj współpracowników, rozmawialiśmy między innymi z Moniką. Szokujące jest to, jak ten rok, kolejny rok szybko się zakończył. Dopiero, pamiętam początek, styczeń, luty, i plany, i korekty planów sprzedażowych, działań, wdrożenie tak już pełną parą nowych produktów. No i nagle się okazało, że jest czwarty kwartał i październik, listopad, grudzień, a to już właściwie tego grudnia niewiele zostało, no bo wiadomo, za 2-3 dni przyjdą święta, potem coś jeszcze my pracujemy oczywiście między świętami a Sylwestrem, no i znowu Sylwester i będzie 2024. Będzie się, krótko mówiąc, działo. Spoglądając tak wstecz na ten rok i porównując go jeszcze do roku 2022, chciałbym zwrócić uwagę, jakie to były dwa trudne lata de facto. Z całym przekonaniem o tym mówię, jako o trudnych latach dla naszego kraju i dla gospodarki. Bardzo niepewna sytuacja polityczna. Bardzo. A co się przekładało na nas, co nas najbardziej interesuje, to trudna sytuacja gospodarcza. Ja w tym roku nie pamiętam nigdy, żebym miał taką ilość telefonów od firm współpracujących, czy od naszych inwestorów, od was, doradcy pośrednicy, z zapytaniami, co będzie dalej, co się wydarzy, tak naprawdę co można planować. Ta przyszłość była zupełnie, ona była niepewna. Ja mówię w tej chwili to i to może brzmi tak dość, no groźnie to jest złe określenie, ale tak niesympatycznie, ale przypomnijcie sobie, że tak było. Tak było. Ja miałem kilka telefonów od inwestorów, którzy wręcz pytali mnie, pewnie inwestorów, z którymi mam częstszy kontakt akurat, czy mam kontakt, oni pytali mnie dosłownie, uważając, że z racji biznesu, który tutaj prowadzimy, czyli finansowego, finansowania przedsiębiorców, mamy więcej wiedzy i mamy dostęp do tak zwanej wiedzy tajemnej, tej, która funkcjonuje w rynku usług finansowych, po części też i banków. I pytali, czy bezpiecznym jest trzymanie pieniędzy, wręcz nawet było pytanie w bankach, czy nie lepiej to powypłacać. Pamiętam takich dwóch inwestorów, i to nie mówię już w formie żartu, bo byłem bardzo poważny to słuchając, którzy wręcz pytali, czy mają pakować pieniądze w słoiki i do tak zwanego banku rolnego się udać, czyli do ogródka i zakopać. Po prostu niepewna przyszłość, niepewna sytuacja, jaka miała miejsce. I nagle co? Mówiłem to na poprzedniej bodajże, na poprzedniej jednej czy dwóch wideokonferencjach. Nagle przychodzi 15 października. Przychodzi 15 października i bach!
I nagle pojawia się nadzieja, zmienia się atmosfera z dnia na dzień dosłownie. I z dnia na dzień ta atmosfera na pozytywną, taką pełną nadziei, pewną radości zaczyna się zmieniać. Zaczynamy patrzeć z nadzieją w przyszłość. Zaczynamy planować swoje biznesy, rozmawiamy o nowych biznesach, rozmawiamy o nowych kontraktach, o współpracy. Zupełnie inny klimat. Zupełnie inny klimat i on trwa, właściwie to on się nakręca każdego dnia. My to widzimy statystycznie po klientach, z jednej strony klientach na leasing i factoring, którzy byli procedowani przez nas w tym roku i po udanej procedurze mówili, wiesz co, jednak wstrzymamy się z podpisaniem, bo nie wiemy, co będzie, może kwartał, może pół roku i w tym momencie wrócę. I myśmy dawali pewien bufor czasu, przy oczywiście nie pogorszeniu się wyniku tamtych działalności. Przepraszamy, ale małe, małe problemy techniczne. I dawaliśmy im nadzieję, że będziemy mogli procedować, właściwie będziemy mogli z nimi podpisywać umowy w oparciu o tą procedurę, którą przeszli, ale oni wtedy rezygnowali i dzisiaj wracają. Wyobraźcie sobie, po 15 października wracają, chcą kupić te maszyny, o których myśleli, żeby kupić, chcą zmienić samochód dla siebie, czy samochody dostawcze, ciężarowe, firmowe. Naprawdę chcą działać. Klienci, którzy do faktoringu potrzebowali finansowania do obsługi własnych finansów, no zobowiązań w firmie, chcieli mieć faktoring, wstrzymywali się, bo no jakby wprost nie rezygnowali, oni wstrzymywali się z podpisaniem, podjęciem ostatecznej decyzji, a dzisiaj, bo zakładali, że będzie się bardziej ten interes ich skracał, nazwijmy to kolokwialnie, zwijał i nie będzie takich potrzeb, jeśli chodzi o utrzymanie płynności finansowej, a dzisiaj zaczyna im się delikatnie rozkręcać, wracają tak jak oni wracają do nas, tak wracają do nich ich klienci i mówią, że to czy tamto i to bez względu na to, czy są to przedsiębiorcy, czy menedżerowie, czy kadra współzarządzająca w firmach i nagle tam się zaczyna kręcić i jest taka potrzeba. Jest taka potrzeba finansowania i my to od strony stricte takiej i ludzkiej, właśnie psychologicznej, i takiej statystycznej widzimy, że klienci wracają, rozmawiają, niektórzy mówią, że zaraz po nowym roku, a inni podpisują i staramy się podpisywać w miarę naszych możliwości jeszcze w tym roku. Ten czwarty kwartał naprawdę bardzo, bardzo pracowity po stronie u nas sprzedaży, zmiany parametrów umów już istniejących, rozszerzaniu tych umów bądź nowych umowach na tyle, na ile oczywiście pozyskiwane przez nas finansowanie nam pozwalało.
Cóż u nas poza tym, jeżeli patrzymy na koniec roku, na przełom tego roku, no i perspektywy na to, co będzie w 2024 się działo. Jeśli chodzi o ten obszar nasz pozyskiwania finansowania, analizowaliśmy dość długo, prowadziliśmy rozmowy, ale otworzyliśmy się w zasadzie, otworzyliśmy się na nowe obszary działania. To jest Wielka Brytania, to jest Irlandia Północna i to są Włochy. Dlaczego? Dlatego, że interesy robią ludzie i tak jak w Wielkiej Brytanii, w Londynie jest moja serdeczna znajoma, którą znam jeszcze z bankowości tutaj w Polsce i 30 lat temu z nią współpracowałem. Tak w Irlandii od Piotra Piątkowskiego, naszego szefa odpowiedzialnego za współpracę z pośrednikami, z doradcami. Tam jest jego serdeczny znajomy, który też działa i moja koleżanka i ten kolega w Irlandii, oboje działają w branżach, nazwijmy to ogólnofinansowych, bo moja koleżanka, moja znajoma jest licencjonowanym doradcą do kredytów hipotecznych, a tamten człowiek w Irlandii, kolega Piotra, znajomy Piotra, zajmuje się, jest brokerem ubezpieczeniowym i robi to na dużą skalę, robi to w Irlandii. I oni w tej chwili weszli w mariaż z nami, podpisujemy umowy, są już po szkoleniach, kolejnych szkoleniach u nas, rozpoczynają budowę swoich grup sprzedażowych i będziemy oferowali tam instrumenty. Trzecim krajem są Włochy, tam dopiero rozpoczynamy, jest tam małżeństwo też finansjery, które może nie całe Włochy, ale Mediolan i okolice i częściowo Rzym, tam gdzie są siedliska Polonii, bo wszyscy ci ludzie będą w pierwszej kolejności w dużej mierze obsługiwali środowiska polonijne, polskich przedsiębiorców, którzy tam działają na miejscu i którzy już mają rezydentury podatkowe tamtych krajów, którzy siedzą tam przynajmniej kilka, częstokroć kilkanaście lat, ale mają sentyment i chcieliby coś robić tutaj u nas, chcieliby tam robić coś z firmą z kraju rodzinnego, czyli z Polski. Dlaczego tam tak naprawdę idziemy? Dlatego, że uważamy te rynki za bardzo rozwinięte, te rynki inwestycyjne za bardzo rozwinięte i nie ukrywam, chcemy mieć do nich dostęp po to, żeby no oczywiście pozyskać finansowanie, tak? Te warunki są troszeczkę inne niż te, które mamy w Polsce, ale przede wszystkim liczymy na dostęp do i poznanie ich know-how, tych może nowatorskich, może dla nas innych, dla nich tradycyjnych instrumentów finansowych, które moglibyśmy jako ciekawe, jako interesujące, dostosować, popracować nad nimi i finalnie przenieść je na rynek polski. I to może być bardzo fajne i to może być bardzo ciekawe i konkretne. Tak jak wspomniałem, nie są to całe kraje działania. Generalnie mówimy o Londynie, okolicy, mówimy o Mediolanie. Z Irlandią jest troszkę inaczej, dlatego że ten broker działa już od lat, od wielu lat działa online i on obsługuje klientów całej Irlandii i zamierza też tą drogą po części do swoich klientów, do nowych klientów, inwestorów dotrzeć i w ten sposób pomóc nam dystrybuować nasze instrumenty. Dodam tylko, że wraz z nadejściem nowego roku zacznie się tam realizacja podaży, przy czym w Londynie i w Irlandii pierwsze transakcje będą zawarte jeszcze w tym roku. Mamy te zapewnienia i bardzo byśmy się cieszyli, żeby zaczęło się dziać. Z mojej strony w sumie na końcu powiem tylko, że jesteśmy, nasz dział księgowości od miesiąca listopada, od końca października, początku listopada pracuje pełną parą, przygotowuje nas do zamknięcia roku, przygotowuje nas do, a mamy je mocno zaawansowane działania i praca do stworzenia bilansu i rachunku zysków i strat za rok 2023. Nie będziemy, tak jak wiele firm, czego absolutnie nie neguję, publikować ich z końcem marca, czy tak jak niektóre to robią wtedy, kiedy trzeba je złożyć do KRS-u z końcem czerwca. Będziemy starali się to zrobić tak jak w ubiegłym roku, relatywnie szybko. Nie będę podawał tutaj żadnych konkretnych dat, ale naprawdę zrobimy to sprawnie. Mam nadzieję, że to będzie podobnie jak w ubiegłym roku, o czym oczywiście z przyjemnością będę informował, bo uśmiech mam na twarzy mówiąc o tych wynikach. I to w zasadzie tyle mojego wystąpienia na dzień dzisiejszy. Jeżeli pozwolicie, to w tej chwili głos oddam Monice i Moniko, proszę opowiedz coś o tych obszarach, w których ty działasz i w których wspierasz i ciągniesz spółkę BREWE PLF.
Jeszcze raz dzień dobry Państwu. Tak jak Państwo w większości ci, co nas oglądają, wiedzą, podział w zarządzie mamy taki, że Pan prezes zajmuje się tą częścią inwestycyjną, czyli podażą pieniądza, a ja się zajmuję popytem na ten pieniądz, czyli <laughs> częścią sprzedażową. My ten rok kończymy bardzo dobrze, jeżeli chodzi o jakby podpisywanie kontraktów leasingowych i faktoringowych. I był to jakby rok, w którym osiągnęliśmy kilkudziesięcioprocentowy wzrost zarówno w faktoringu, jak i w w leasingu. To jest rok, który jest jak dla mnie osobiście wypełniony pewnym niedosytem, dlatego że tych kontraktów i tych umów mogliśmy podpisać kilkakrotnie więcej niż faktycznie to się wydarzyło. Na ostatnim spotkaniu no, wspominałam o tym, że no, mamy tak dużą podaż kontraktów, umów i ze strony nowych klientów tak duże zainteresowanie naszymi produktami leasingowymi, a no, bardzo faktoringowymi, że no nie jesteśmy w stanie każdego klienta obsłużyć w takim sensie, że faktycznie przy nawet dobrych dokumentach finansowych, przy pozytywnej ocenie działu ryzyka nie jesteśmy w stanie sfinansować takich umów, bo po prostu nie mamy wystarczającej ilości środków na to, żeby to zabezpieczyć. Ja też się cieszę z tego, że jakby w naszym kraju trochę powiało optymizmem. Niemniej jednak tutaj no, dla nas to jest bardzo dobra wiadomość, a zarazem zła wiadomość, to znaczy, że pojawi nam się jeszcze większa skala klientów, którzy się do nas zwrócą z chęcią podpisania umów na leasingi, faktoringi. W momencie, kiedy Unia Europejska odblokuje nam środki z KPO, no, mamy nadzieję, czy jakby wiemy o tym, czy spodziewamy się bardzo dużego wzrostu zainteresowania w przedmiocie jakby realizowania tych kontraktów i tych umów, bo te programy, które zostały ogłoszone w ramach KPO, dotyczą bardzo wielu sektorów działalności gospodarki, co się wiąże z tym, że bardzo wielu przedsiębiorców po prostu będzie chciało te umowy realizować, być ich podwykonawcami tych umów, co się wiąże z tym, że te firmy będą się zgłaszały i szukały finansowania na te przedsięwzięcia. Więc spodziewamy się po nowym roku, kiedy te środki już trafią do Polski, że faktycznie ten wzrost zainteresowania produktami faktoringowymi i leasingowymi będzie jeszcze większy niż był w tym roku. My możemy się pochwalić jakby w tym roku, tak jak powiedziałam, w stosunku do branży, czy w ogóle jakby rynku i naszych konkurentów na rynku, no to niezmiennie jesteśmy jakby liderem, jeżeli chodzi o kwestię jakby wzrostów naszych wyników, jeżeli chodzi o wzrost wartości przychodów z działalności leasingowej i faktoringowej, bo one są, no jakby rynek rośnie kilka, kilkanaście procent, my rośniemy kilkadziesiąt procent, a możemy nawet rosnąć kilkaset procent w poszczególnych częściach działalności. Tutaj mówię szczególnie o faktoringu, że w tym faktoringu to faktycznie jakby potencjał mamy taki, że Każdą ilość środków finansowych i gotówki, jak do nas by spłynęła, jesteśmy w stanie w dosyć krótkim czasie zagospodarować i do tych klientów, którzy z powodu braku środków musieliśmy im odmówić, jesteśmy w stanie bardzo szybko do nich wrócić z możliwością jednak, tak powiem, sfinansowania tych kontraktów, że taka możliwość będzie, jeżeli oni nie trafili do kogoś innego, tylko gdzieś tam poczekają na nas. Mamy sporo klientów też w poczekalni, którzy po prostu czekają na środki, decyzję mają pozytywną, ale no jakby my uruchamiamy te umowy i uruchamiamy te kontrakty w momencie, kiedy jest taka możliwość. To się dzieje w przypadku umów faktoringowych, w przypadku umów leasingowych takiej możliwości już przeważnie nie ma, dlatego że jeżeli ktoś chce kupić samochód, no to po prostu chce go kupić i jeżeli my go nie sfinansujemy w odpowiednim momencie, to bardzo często jest tak, że dany przedmiot leasingu już po prostu nie istnieje, znaczy albo już jakby zmienił właściciela i po prostu już jest to niemożliwe do zrealizowania. Więc my kończymy rok no, tak naprawdę pełni niedosytu, tak, szczęśliwi, ale z dużym niedosytem, że to, co mogliśmy zrobić w tym roku, to było dużo więcej niż faktycznie nam się udało zrobić. I tutaj jakby no, tylko i wyłącznie jakby umiarkowane środki finansowe, które mogliśmy przeznaczyć na finansowanie, nam to uniemożliwiły. I mam nadzieję, że w przyszłym roku ten optymizm trochę będzie większy i faktycznie będziemy mogli dalej generować wzrosty i może faktycznie jakby będziemy w stanie każdego klienta, który uzyska pozytywną rekomendację działu ryzyka, będziemy w stanie sfinansować i takiego bym sobie scenariusza na przyszły rok życzyła. Dziękując jednocześnie za ten rok, który Państwo spędzili z nami i mam nadzieję, że w przyszłym roku również będziemy wspólnie generować zyski zarówno dla państwa, jak i dla naszej firmy i jakby obie strony będą się z tej współpracy cieszyły i będą jakby miały z tego tytułu korzyści, że będą jakby dwie strony zadowolone z tego, co się będzie działo. My możliwości mamy duże, dlatego też jakby tutaj pan prezes szuka nowych możliwości, nowych rynków inwestycyjnych po to, żeby faktycznie moje apetyty na podpisywanie umów były zaspokojone i tutaj mój dział handlowy, który czasami po prostu przeżywa różne frustracje, bo jakby no, tych klientów faktycznie jakby do nas przychodzi bardzo dużo, no nie jest w stanie jakby ich wszystkich obsłużyć w takim sensie, że po prostu skonsumować te umowy do końca, je podpisać i sfinansować po to, żeby można było z tymi nowymi klientami pracować. Więc my pod kątem naszej organizacji sprzedaży i naszego zespołu sprzedażowego jesteśmy gotowi bez wzrostu kosztów funkcjonowania jakby organizacji i bez żadnych dodatkowych nakładów na system IT czy na jakieś rozwiązania, które wdrażamy, jesteśmy w stanie generować 3, 4, 5-krotnie większe nawet wolumeny bez żadnego dodatkowego obciążenia osobowego i bez żadnych wzrostów kosztów stałych, tylko przy jakby wzroście kosztów zmiennych spowodowanych prowizjami tylko i wyłącznie dla pośredników i dla jakby firm, które dla nas tych klientów czasami dostarczają w jakichś tam umowach trójstronnych, bo część też państwa jako pośredników do nas też się zgłasza z jakimiś klientami, którzy stają się naszymi klientami albo no, mają takie możliwości, żeby jakieś leasingi czy faktoringi dla jakichś klientów uruchamiać. Więc tutaj my się z tego bardzo cieszymy, że jakby ta podaż tych kontraktów jest na dzień dzisiejszy bardzo duża i jesteśmy w stanie z tej masy wniosków jakby wygenerować te, które są dla nas najbardziej wartościowe, jeżeli chodzi o kwestie jakby zysków i też najbardziej bezpieczne, jeżeli chodzi o poziomy zabezpieczeń czy kondycji tych spółek. Więc ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję za ten rok. Trudny rok, który się kończy bardzo optymistycznie pod kątem wizji tego, że faktycznie jakby duże środki z Unii Europejskiej do naszego kraju spłyną, co się przełoży na jakby większy optymizm przedsiębiorców co do przyszłości, co do planów inwestycyjnych i też co do planów, że nie będą się bali faktycznie postawić na rozwój i na inwestycje w swoje przedsiębiorstwa. Więc bardzo serdecznie Państwu za to dziękuję. Tutaj słońce mnie zabija trochę. <laughs> Więc bardzo serdecznie Państwu dziękuję. To był pracowity bardzo rok, ale też rok, który napawa nas pełnym optymizmem, że możemy faktycznie bardzo dobre generować wyniki i mieć bardzo dobrą perspektywę na to, żeby w długoterminowym okresie czasu generować zyski zarówno dla państwa, jak i dla naszej spółki. Także ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję. No i pewnie do zobaczenia za niedługo. <laughs> Także z mojej strony to wszystko. Dziękuję serdecznie i wszystkim życzę spokojnych, zdrowych świąt i dużo optymizmu i dużo też radości, no i zdrowia przede wszystkim, bo myślę, że to, co się może nie udać nowemu rządowi, to uleczenie w szybkim tempie naszej służby zdrowia, więc wszystkim Państwu życzę, żeby nie musieli przekonywać się o tym, w jakiej kondycji jest ten dział naszej gospodarki, czyli służba zdrowia. Chociaż my klientów akurat z branży medycznej obsługujemy kilku i jakby mają się całkiem nieźle. <laughs> Więc myślę, że tak powiem, są tam też przedsiębiorcy, którzy wiedzą, jak powinna wyglądać praca w tym sektorze działalności i że będzie coraz lepiej. Także wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i dużo radosnych, ciepłych chwil w gronie rodziny i najbliższych przyjaciół Państwu życzę. Także dziękuję bardzo.
Dziękujemy, Moniko. Ja tylko ze swojej strony dodam, że biorąc pod uwagę na pewne znaki, jakie się pojawiają w naszym życiu, to słońce nie pojawiło się przypadkiem.
Tak.
No zauważ, pojawiło się w momencie, kiedy powiedziałaś,
<laughs> Pogoda nam się tak. Przyjechałam do Katowic, to była słaba pogoda, a teraz jest słońce wyszło.
ale to ono wyszło w momencie, kiedy mówiłaś o optymistycznej przyszłości.
Tak, tak.
I to jest budujące.
No. <laughs>
Moi drodzy, w imieniu swoim, w imieniu pracowników, współpracowników BREWE PLF chciałem już tak bardzo i prywatnie, przede wszystkim serdecznie, ale też i oficjalnie złożyć Wam życzenia wspaniałych, cudownych świąt Bożego Narodzenia. Takich świąt i w gronie rodziny, i w gronie najbliższych, i z miłą atmosferą. Tak, żebyście ten czas spędzili radośnie, pogodnie, czasem refleksyjnie, żeby Was odprężył i wprowadził na dobre tory. Jak również życzę wspaniałej szampańskiej zabawy, bez względu na to, czy to będzie bal, prywatka, czy będzie w Sylwester z butelką szampana przed telewizorem. W każdym miejscu, w każdej atmosferze i gronie osób, bądź bez osób, można spędzić ten czas uroczo, radośnie, patrząc przede wszystkim, bo mamy warunki ku temu, optymistycznie na nadchodzący rok 2024. Życzę Wam, życzę nam przede wszystkim, żebyście byli z nami, żebyście dalej nam ufali, żebyście trwali przy nas, żebyśmy mogli spełniać Wasze oczekiwania, realizować też Wasze plany. Wszystkim i nam, naszej załodze i sobie również tego życzę. Bardzo dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia zapewne w styczniu. Pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
Do widzenia.
Do widzenia.